W czwartek dwudziestego siódmego marca w sklepach stacjonarnych Biedronka będziemy mieli premierę nowego akumulatorowego systemu Niteo Tools, a więc mamy odpowiedź na Lidlowy Parkside. Naprawdę trochę trzeba było na to czekać. Zdziwiony jestem, że dopiero tak późno wypuszczają taką linię, ale w końcu wypuścili i mamy co porównywać i co kupować. Sprawdźmy, co mamy w tej nowej ofercie na jeden akumulator. System nazywa się N dwadzieścia V Max System. Mamy tutaj kilka akumulatorowych elektronarzędzi, takich typowych do przydomowych prac do majsterkowania i informację, że dostępne będą akumulatory dwa i pół amperogodzinne oraz cztery amperogodzinne. Za dwudziestowoltowy dwa i pół amperogodzinny akumulator ze wskaźnikiem naładowania baterii będziemy musieli zapłacić siedemdziesiąt złotych. Natomiast za akumulator czteroamperogodzinny stówkę. W akumulatorach mamy trzystopniowy wskaźnik naładowania baterii, no i na razie tyle można powiedzieć, bo tylko tyle widać i jest opisane. Do nich będzie ładowarka na początek jednego typu o mocy pięćdziesiąt watów, dwa i pół ampera, sześćdziesiąt pięć minut, a czwórkę naładujemy w sto dziesięć. Mamy tam wskaźnik do ładowania. Ładowareczka ta kosztuje trzydzieści złotych. Natomiast przy zakupie dwóch dowolnych elektronarzędzi Niteo, taką ładowareczkę razem z dwu i pół amperogodzinnym akumulatorem będziemy mogli kupić za jeden złoty. Flagowym narzędziem z tej serii będzie oczywiście wiertarko-wkrętarka za osiemdziesiąt złotych, jednobiegowa od zera do siedmiuset obrotów na minutę, maksymalny moment obrotowy to dwadzieścia dwa newtonometry, regulacja prędkości, regulacja siły dokręcania za pomocą obrotowego pierścienia, dwadzieścia pozycji plus dwudziesta pierwsza to wiercenie, rozstaw tego uchwytu wiertarskiego to od ośmiu dziesiątych do dziesięciu milimetrów. W zestawie będą bity o długości pięćdziesiąt milimetrów, dwie sztuki i uchwyt do paska. Po kształcie kojarzę tą wiertarko-wkrętarkę, testowałem podobną z Niteo, ale tamta była dwubiegowa i była troszkę mocniejsza. Szkoda, że jednobiegowa ta wiertarko-wkrętarka, taka bardziej przypominająca dwunastowoltową, natomiast mamy tutaj też młotowiertarkę na wiertła S D S plus. Bardzo poręczne są te młotowiertareczki. Mamy tutaj dwa tryby, wiercenie z udarem i wiercenie bez udaru za sto czterdzieści dziewięć złotych. Prędkość obrotowa od zera do dziewięciuset obrotów na minutę, jeden i dwie dziesiąte dżula, jak chodzi o siłę uderzenia. No i tutaj producent tych elektronarzędzi zaleca maksymalnie wykonywać otwory w drewnie o średnicy szesnastu milimetrów, w murze dziesięciu, a w metalu ośmiu. Zestaw będzie w walizce, natomiast bez akumulatora. Do zestawu dołączone zostanie wiertło S D S plus w ilości trzech sztuk, Wiertło H S S do metalu również trzy sztuki, bity pięciocentymetrowe osiem sztuk, przedłużka do bitów i uchwyt wiertarski. Bardzo poręczne są takie wiertareczki, czy to z Parkside'a, czy z Grafita, Einhella, czy Dedry. Szkoda, że nie mają uchwytu na pasek przy sobie. To elektronarzędzie mamy trzyletnią gwarancję i jest to cena za samo elektronarzędzie, bez akumulatora i ładowarki. Kolejnym elektronarzędziem w ofercie będzie akumulatorowa piła szablasta, bez akumulatora, ładowarki za sto dziewięć złotych. Liczba posuwów od zera do trzech tysięcy na minutę, długość skoku to dwadzieścia dwa milimetry. Zalecane grubości cięcia to sto milimetrów w drewnie i dziesięć milimetrów w metalu. Beznarzędziowy system wymiany brzeszczotów. W zestawie dodatkowym jedynym akcesorium będzie brzeszczot do drewna. Mamy tutaj więcej parametrów, ani wagi, ani nic z tych rzeczy. Jest informacja tylko o certyfikacie jakości Dekra, no i o trzyletniej gwarancji na to urządzenie. Kolejnym elektronarzędziem i tutaj dosyć ładnie się prezentującym będzie pilarka akumulatorowa za dwieście złotych samobody, bez akumulatora i ładowarki. Prędkość obrotowa stała trzy tysiące osiemset obrotów na minutę. Maksymalna głębokość cięcia w drewnie to czterdzieści osiem milimetrów przy kącie prostym i przy kącie czterdziestu pięciu stopni będzie wynosiła trzydzieści sześć milimetrów. Na tarczę o średnicy stu pięćdziesięciu milimetrów. Jak chodzi o tarczę, to kolejny parametr mamy podane szesnaście milimetrów. Czyżby to był taki mały otwór w tarczy? Te pilarki, które ja używałem, to były z otworem dwadzieścia milimetrów, z tego co kojarzę. Kąt cięcia regulowany oczywiście od zera do czterdziestu pięciu stopni, certyfikat Dekra, trzyletnia gwarancja i w zestawie mamy ogranicznik cięcia, adapter do odsysania pyłu, czyli końcówkę do odkurzacza, przejściówkę i klucz imbusowy do wymiany tej tarczy. No i coś bardzo ciekawego, akumulatorowy kluczyk udarowy za sto czterdzieści dziewięć złotych, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów, prędkość obrotowa od zera do dwóch tysięcy trzystu regulowana spustem i liczba uderzeń udarowych maksymalnie trzy tysiące dwieście. Uchwyt narzędziowy jedna druga cala. W zestawie mamy nasadki siedemdziesięcioośmiomilimetrowe siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, czyli rozmiary te najpopularniejsze, które stosujemy do naszych śrub lub nakrętek do kół. No i uchwyt do paska. Diody podświetlające mamy od czoła przy uchwycie narzędziowym, troszkę pogumowany. Na wszystkie kolory tych elektronarzędzi są na pomarańczowo. Walizka w zestawie, bez akumulatora i ładowarki, podkreślam jeszcze raz, sto czterdzieści dziewięć złotych. Myślę, że jak chodzi o taki kluczyk, to cena atrakcyjna. No i oczywiście była wkrętarka, była pilarka, był klucz. Nie może zabraknąć szlifierki kątowej. Prędkość obrotowa bez obciążenia jest stała, dziesięć tysięcy obrotów na minutę. Gwint standardowy czternaście milimetrów, na tarczę sto dwadzieścia pięć milimetrów.
Uchwyt trzypozycyjny z powłoką antypoślizgową, sto dziewiętnaście złotych, walizka w zestawie, bez akumulatora, bez ładowarki i jest to kolejne elektronarzędzie z silnikiem szczotkowym. Nie ma tutaj informacji, że mamy tutaj coś z silnikami bezszczotkowymi, a więc przypuszczam, że każde z tych elektronarzędzi jest silnikiem szczotkowym. Na to też wskazuje cena, która jest dosyć niska. W zestawie będzie tarcza do metalu, jedna, rękojeść boczna i klucz. Od razu z rozpędu wypuścili nam tutaj akumulatorowy pistolet do kleju. Czas nagrzewania to dwie i pół minuty, przepustowość od dwudziestu do dwudziestu pięciu gramów na minutę, podświetlenie L E D owe, średnica laski klejowej to jedenaście milimetrów, trzy lata gwarancji, certyfikat Dekra, bez akumulatora i ładowarki za osiemdziesiąt złotych. No i wielofunkcyjne urządzenie akumulatorowe. Od pięciu tysięcy do dwudziestu tysięcy obrotów na minutę, sześciostopniowy zakres regulacji prędkości oscylacji, beznarzędziowy system wymiany akcesoriów, czyli brzeszczotów, system odsysania pyłu, bez akumulatora i bez ładowarki za sto złotych, certyfikat Dekra, trzyletnia gwarancja. No i, no i do zestawu dołączony będzie jeden skrobak, brzeszczot do cięcia wgłębnego, płyta szlifierska, brzeszczot diamentowy, adapter do odsysania pyłu i papier ścierny w ilości sześciu sztuk. No dosyć ciekawa oferta, trzeba przyznać, szkoda, że tak późno. Mamy tutaj system elektronarzędzi akumulatorowych z silnikami szczotkowymi w dobrych cenach. Ciekawe będzie jak z jakością, jak z trwałością, jak z serwisem gwarancyjnym, jak te ewentualne gwarancje wymiany będą się odbywały, tego jeszcze nie wiemy. To wszystko jest przed nami. Także jeżeli zakupicie, będziecie testować, napiszcie tutaj pod filmem swoje spostrzeżenia, będzie to cenna wiedza dla mnie, a także dla innych kupujących i interesujących się tymi elektronarzędziami. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!